Zielony lider to jest taka osoba, która jest świadoma tego, że żyjemy w jakimś środowisku i że o to środowisko należy dbać.
Jest to program, w którym możemy szukać rozwiązań, słuchać ekspertów, ich podpowiedzi, jak to zrobić. Po co? No po to, żeby się nasze miejscowości, nasze gminy rozwijały w sposób zrównoważony. No i przede wszystkim z dbałością o klimat, o środowisko, o wodę, o powietrze, o to wszystko, co nas otacza.
Program Zielony Lider dał mi cel. Dał mi cel taki dość szczegółowy, który myślę, że mogę od, od jutra wdrażać w mojej gminie. Chcemy, żeby śmieci były jak najmniej, a przez to, żeby były jak najtańsze.
Dla mnie ten program to przede wszystkim możliwość wymiany doświadczeń, zaczytania dobrych praktyk, no i szukania rozwiązań. Jeżeli jest ambitny samorząd bądź ambitne stowarzyszenie, powinno wziąć udział w tym przedsięwzięciu.
Zielony Lider to jest szkoła dla tych, którzy chcą zrobić coś dla drugiego człowieka, dla ziemi i dla przyszłych pokoleń.
Ludzie mi dają energię i ludzie mnie napędzają do działania. Tutaj po prostu znajdowałam motywację i wsparcie, tak? Za każdym razem, kiedy moja energia jakaś aktywistyczna nurkowała w dół, był zjazd i czułam, że mam znowu pole do działania, mnóstwo energii i, i mogę jechać dalej i bronić te drzewa. <laughs>
Zielony Lider dodał mi skrzydeł. <laughs>
Jeśli ważny jest dla Ciebie klimat, jeśli szukasz wiedzy, inspiracji, spotkań z innymi, dla których klimat też jest ważny i chcesz zmieniać świat, chcesz zmieniać swoją społeczność na lepsze, zapraszam Cię do programu Zielony Lider.